Jesteśmy chwilę po 21 godzinie i ja właśnie kończę jeść swój ostatni posiłek, który rozpocznie moją 24-godzinną głodówkę. Zdarzyła się okazja, żeby jutrzejszy dzień na to właśnie wykorzystać, a przygotowywałem się do tego już od jakiegoś czasu. Zatem wykorzystując tą sposobność, jutro zaczynamy, a w zasadzie już teraz zaczynamy ten post 24-godzinny. Na przestrzeni całego dnia będę nagrywać swoje reakcje po parunastu godzinach, jak się czuję bez jedzenia, jakie mam przemyślenia oraz jakie mniej więcej aktualnie procesy zachodzą w naszym organizmie. Bo nie wiem, czy wiesz, ale taka głodówka ma bardzo wiele plusów i możemy bardzo mocno pomóc sobie w wielu zdrowotnych aspektach raz na jakiś czas wykonując sobie taką głodówkę. Także jeżeli chcesz dowiedzieć się, jakie procesy zachodzą w naszym organizmie przy takiej głodówce, a przede wszystkim, czy udało mi się ją dotrzymać do końca, to oglądaj dalej. Dochodzi 12 godzina mojego postu 24-godzinnego i jak na razie jest całkiem spoko. Pewnie głównie dlatego, że większość tego czasu minęła mi przez noc, zatem dopiero tak naprawdę powiedzmy od tych 2-3 godzin mój organizm jest aktywny. No i faktycznie blisko tej 12 godziny zaczynam już odczuwać delikatny, taki lekki, przyjemny głód. Natomiast w większości przypadków jest to głód nawykowy, hormonalny, który niekoniecznie jest związany jeszcze z jakimiś brakami energetycznymi, ponieważ tak naprawdę dopiero powyżej 12 godzin, między 12 a 18 godziną zaczyna się faktycznie pojawiać takie uczucie energetycznego głodu, a to, co mamy wcześniej, zazwyczaj jest to właśnie głód nawykowy, szczególnie u osób, które często podjadają, które mają krótkie przerwy między posiłkami, to wtedy się to zaczyna po prostu coraz bardziej uaktywniać. Jeżeli chodzi o wcześniejsze pory tego postu, to między 0 a 4, 6 godziną po prostu zachodzi trawienie, więc nie mamy tak naprawdę większego odczucia tego głodu. Czy ten sposób, który ja robię, że dużo czasu tego postu przechodzi mi na noc, jest dobry? Ciężko stwierdzić, aż tak w to nie wnikałem, które pory dnia są najlepsze do postów. Jeżeli masz jakieś informacje na ten temat albo swoje własne doświadczenia, to koniecznie zostaw informację w komentarzu. Dochodzi 11 godzina, więc mamy już 14 godzinę mojego 24-godzinnego postu i naprawdę jest całkiem dobrze. W dalszym ciągu czuję się, jakbym po prostu jeszcze nie zjadł śniadania, więc jest to bardzo dobra wiadomość. Natomiast co się dzieje w moim ciele?
Otóż poziom glikogenu w wątrobie zaczyna spadać, więc zaczyna się powolutku rozkręcać proces ketogenezy, czyli kwasy tłuszczowe są powoli przekształcane w ciała ketonowe, które są niezbędnym źródłem energii w sytuacji, w której właśnie ten poziom glikogenu się obniża i już mózg nie będzie czerpać swojej energii z węglowodanów, tylko będzie przerzucać się właśnie na te ciała ketonowe, które są o wiele bardziej energetyczne i lepiej wpływają na pracę mózgu i naszego organizmu. Także ja niedługo będę wychodzić do pracy, wrócę około godziny 18, więc będzie to już tak naprawdę 21 godzina mojego postu. Także najtrudniejszy okres będę miał właśnie w pracy, ale może to i dobrze, bo dzięki temu nie będę myślał o głodzie i jeżeli będę mieć jakieś zwiększone łaknienie czy głód, to mam nadzieję, że po prostu przez pracę nie będę aż tak bardzo o tym myśleć. Dobrze, mamy godzinę prawie że 18. Ja dopiero co wróciłem z pracy. Nagrywam to w miarę na świeżo, bez żadnego przygotowania, żeby było jak najbardziej autentycznie. Jak się czuję? Mamy godzinę 18, czyli praktycznie zostały 3 godziny do końca, czyli minęło 21 godzin mojego postu. Jeżeli mam być szczery, to jestem pozytywnie zaskoczony, bo myślałem, że będzie mega ciężko, że będę mieć jakieś duże napady głodu albo że będzie mnie boleć głowa. Natomiast jedyne, co czuję, to w głowie, tak z tyłu głowy cały czas mam taką myśl, że kurczę, coś bym jednak zjadł, ale nie dlatego, że jestem głodny, bo jako tako nie odczuwam jakoś bardzo głodu, tylko taki bardziej aspekt właśnie psychologiczny z tego powodu odczuwam. Jeżeli chodzi o energię, czy poziom energii, to powiedzmy czuję jego delikatny spadek, ale nie na zasadzie zmęczenia, tylko coś w stylu jakbym dopiero co wyszedł z sauny czy z basenu, takie po prostu ogólne obniżenie poziomu energii. Teraz przejdźmy sobie do tego, co dzieje się w tym czasie właśnie, czyli po 18 godzinach postu niejedzenia w naszym organizmie. Tutaj kluczem jest autofagia. Jest to słowo i fraza, która jest niezwykle ważna właśnie jeżeli chodzi o głodówki, o posty, ponieważ tutaj tak naprawdę zachodzą kluczowe procesy w naszym organizmie. Chodzi przede wszystkim o rozkładanie niepotrzebnych białek, i ogólnie o tak zwane oczyszczenie organizmu. Jest to proces, który właśnie zachodzi dopiero po tych 18 godzinach. Nie doświadczymy go wcześniej, bo wcześniej organizm przechodzi różne fazy i dopiero mniej więcej po tych 18 godzinach zaczyna się w organizmie ten właśnie proces. Jest on niezwykle ważny, jeżeli zależy nam właśnie na oczyszczeniu organizmu, na redukcji właśnie tych niepotrzebnych komórek, które gdzieś tam nam zalegają i jeżeli chcemy odzyskać jak najbardziej równowagę i skupić się na tych procesach regeneracyjnych i oczyszczających organizmu. Zatem jeżeli chcemy, aby nasz organizm już funkcjonował właśnie w tej fazie autofagii, no to musimy właśnie dotrwać przynajmniej do tej 18 godziny. Także mówię, jeszcze zostały 3 godzinki. Na koniec po wszystkim nagram za 3 godziny mniej więcej, jak się będę czuć po tym 24-godzinnym poście, ale na świeżo jeszcze mogę powiedzieć naprawdę, że jestem pozytywnie zaskoczony. Jeżeli mam być szczery, to myślę, że nawet mógłbym przedłużyć ten post jeszcze, czy do rana, czy do jakiejś kolejnej części jutrzejszego dnia, ale już mam przygotowane jedzenie na kolację, także sobie to odpuszczę. 24 godziny jak na początek myślę, że całkowicie wystarczą. Udało się. Mamy godzinę 21 z delikatnym haczykiem, więc oficjalnie mogę powiedzieć, że wytrwałem swój pierwszy 24-godzinny post. Jak się czułem przez ten czas? Mówiłem już to na bieżąco, także podsumowując, jestem naprawdę w pozytywnym szoku, że tak sprawnie udało mi się przez to przejść. Myślałem, że będzie o wiele ciężej, ale jak się okazuje, jeżeli wcześniej się przygotujemy na takie rzeczy, to faktycznie możemy sobie z tym dość sprawnie poradzić. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, na które w trakcie filmiku nie dałem odpowiedzi, to koniecznie zadaj je w komentarzu, bo też jestem bardzo ciekaw, co Wy myślicie o takich głodówkach, czy zdarza Wam się robić takie posty, a przede wszystkim, czy chcecie, abym może zrobił jakąś inną ciekawą rzecz związaną z takim prozdrowotnym stylem życia. Jeżeli tak, to dajcie swoje propozycje w komentarzach. Dobrze, zobaczmy teraz na zdjęciach, jak na przestrzeni tych 24 godzin i czy w ogóle zmieniała mi się jakość twarz. Pierwsze zdjęcie zrobiłem zaraz po zjedzeniu ostatniego posiłku. Kolejne zdjęcie zostało zrobione z rana. Następne, jeżeli się nie mylę, to po jakichś 14 godzinach od ostatniego posiłku.
No, przedostatnie zostało zrobione w okolicach godziny 18, czyli to było już spokojnie to już było w okolicach 20, 21 godziny postu. No i teraz ostatnie zdjęcie zaraz po zakończeniu tego 24-godzinnego postu. Jak tak patrzę, to wydaje mi się, że aż tak bardzo się to nie zmieniło. Oczywiście, wiadomo, aspekt też dochodzi zmęczenia dniem, natomiast jakoś nie zmarniałem, mam wrażenie. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Może ja po prostu zbyt optymistycznie na siebie patrzę na te zmiany, ale wydaje mi się, że jest ok. Ja teraz zabieram się do robienia kolacji. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia.